Cześć, jestem Revest, no i witam was w kolejnym odcinku z serii Mass Effect. No i jak widzicie, zrekrutowałem sobie tutaj Tali. Jest naprawdę fajna.
Chcieliśmy zaprojektować coś w tym stylu, ale mamy za mało miejsca.
Mam nadzieję, że teraz mój głos jest ok. Pobawiłem się trochę kompresorem, jakimiś tam rzeczami do edycji dźwięku i bla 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 bla, ale jeszcze nie testowałem jednego programu, którego mi polecił Skyline, jak już wspominałem w odcinku z Gothica. No ale mam nadzieję, że mnie teraz dobrze słychać, że nie jest to jakiś przytłumiony głos czy cokolwiek innego.
Nie wierz ślepo we wszystko, co słyszysz.
Ale tak właśnie jest. Wszyscy o tym mówią. To nie jakieś odosobnione plotki.
Myślisz, że Saren mógłby wplątać się w coś takiego bez wiedzy Rady?
A kto powiedział, że Rada nie wie? Niektórzy przypuszczają, że odwala dla nich mokrą robotę.
Mocne słowa. Na twoim miejscu nie powtarzałbym tego nikomu.
Racja. Ale jeśli to prawda, to chyba warto coś zrobić w tej sprawie.
Nie. I nie mieszaj mnie w to, jeśli łaska.
No okej, widzimy, że tutaj sobie jakąś rozmowę i dyskusję prowadzą chłopaki. No dobra, chyba że jedna to była kobieta. W sumie sam nie wiem. Ciężko po głosie stwierdzić, bo to jest kosmitka, więc... No dobra, pogadajmy sobie tutaj z kapitanem Andersonem.
Daj spokój. Udina właśnie przedstawia Radzie dowody Quarianki.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
Chcieliście dowodu? Oto on.
Dowody są niezbite, ambasadorze. Saren zostanie pozbawiony statusu widma i uczynimy co w naszej mocy, by odpowiedział za swoje zbrodnie.
Poznaję drugi głos. Osobę, która mówi do Sarena. To matka Benezja.
Kim ona jest?
Matki to potężne asari, które wkroczyły w ostatni etap swojego życia. Służą mojemu ludowi jako mentorzy i przewodnicy. Ich wiedza jest bezcenna. Matka Benezja jest potężną biotyczką. Ma wielu zwolenników. Będzie znaczącym sprzymierzeńcem Sarena.
Bardziej interesują mnie żniwiarze. Co o nich wiemy?
Tylko to, co wyciągnięto z rdzeni pamięci getów. Żniwiarze byli starożytną rasą maszyn, która unicestwiła Protean. Później zniknęli.
Gety wierzą, że żniwiarze są bogami, a Saren jest prorokiem wieszczącym ich przybycie.
Uważamy, że kanał jest kluczem do ich powrotu. Saren go szuka i dlatego właśnie zaatakował Eden Prime.
Czy my w ogóle wiemy, czym jest ten kanał?
Saren wierzy, że może sprowadzić żniwiarzy. To wystarczająco zła informacja.
Posłuchajcie własnych słów. Saren chce sprowadzić maszyny, które zniszczyły życie w galaktyce? To niemożliwe. Gdzie udali się żniwiarze? Dlaczego zniknęli? Dlaczego nie ma nawet śladu ich istnienia? Gdyby istnieli naprawdę, znaleźlibyśmy coś.
Próbowałem ostrzec was przed Sarenem. Nie chcieliście mnie słuchać. Nie powtarzajcie tego błędu.
To nie tak. Udowodniliście, że Saren zdradził Radę. Zgadzamy się, że wykorzystuje gety do odnalezienia kanału. Nie wiemy jednak po co.
Żniwiarze to mit, komandorze. Kłamstwo, pod którym Saren kryje prawdziwe cele. Legenda, którą wykorzystuje, by nagiąć gety do swej woli.
50 tysięcy lat temu żniwiarze zniszczyli całą galaktyczną cywilizację. Jeśli Saren odnajdzie kanał, wszystko się powtórzy.
Saren jest zbuntowanym agentem, który salwuje się ucieczką. Nie posiada już statusu widma. Rada pozbawiła go pozycji.
To nie wystarczy. Wiecie, że ukrywa się w trawersie. Wyślijcie tam flotę.
Flota nie wytropi jednej osoby.
Flota Cytadeli mogłaby zabezpieczyć cały rejon. Powstrzymać gety.
Mogłaby też wywołać wojnę z systemami Terminusa. Nie damy się wciągnąć w galaktyczny konflikt z powodu kilkudziesięciu ludzkich kolonii.
Ja mogę pokonać Sarena.
Komandor ma rację. Istnieje sposób na powstrzymanie Sarena bez angażowania armii.
Nie! Za wcześnie! Ludzkość nie jest gotowa na odpowiedzialność, która łączy się ze wstąpieniem do widm.
Zmierzyłem się z Sarenem na Eden Prime i ujawniłem jego zdradę. To chyba wystarczy.
Komandor Shepard, wystąp.
Oh yeah, wszyscy się zbierają.
Komandor Shepard, decyzją Rady nadajemy wam wszelką władzę i przywileje Wydziału Wywiadu i Działań Militarno-Obronnych Cytadeli.
Widma nie są szkoleni, lecz wybierani. Są zahartowani w ogniu walki. To ci, których czyny wyrastają ponad przeciętność.
Widma stanowią pewien symbol. Są ucieleśnieniem odwagi, determinacji i samodzielności. Są prawą ręką Rady, narzędziem naszej woli.
Na widmach spoczywa wielki ciężar. Są obrońcami pokoju w galaktyce. Pierwszą i ostatnią linią naszej obrony.
Jesteście pierwszym człowiekiem wśród widm, komandorze. To wielki zaszczyt dla was i dla całej waszej rasy.
To dla mnie zaszczyt.
Wysyłamy was do trawersu za Sarenem. Macie prawo użyć wszelkich dostępnych środków w celu jego ujęcia lub likwidacji.
Znajdę go.
Spotkanie Rady zostaje zakończone.
Gratulacje, komandorze.
Przed nami mnóstwo pracy, Shepard. Będziecie potrzebować statku, załogi i zaopatrzenia.
Teraz wszyscy dostaniecie specjalny sprzęt i przejdziecie szkolenie. Powinniście udać się do Akademii SOC i porozmawiać tam z oficerem zajmującym się widmami.
Anderson, chodź ze mną. Przyda się pana pomoc.
Kutas nawet ci nie podziękował.
O Jesus. Wrex, ty jesteś najlepszy, nie?
Ma wiele na głowie. Chodźmy.
Jestem zaraz za tobą, Shepard.
Bonus widma. Odblokowano talenty szkolne widma, urok i zastraszanie. Więc całkiem super, bo mamy dodatkowe umiejętności do wydania. Szkolenie widma. Super. Zmotywowany nabywca, to by mi się przydało strasznie. Urok, zniżka w sklepach, nie za bardzo. Nie za bardzo. I co by tutaj dać? Może jakiś pancerz, szkolenie szturmowe, myślę, że byłoby ok. Już wreszcie pójść do odblokowania zdrowia, co? Okej, tyle wystarczy. Urdnot Wrex, oczywiście Wrexusiowi też damy trochę. Odblokuj zdrowia, odblokowane jest, niewrażliwość, rzut, bla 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 bla. Co by tutaj mu dać? No dobra, jako że jest tankiem, to jeden w to i jeden w zdrowie. Niech będzie trochę bardziej wykoksany. Tali. Nasza tutaj piękna dziewczyna, której nie widzimy, ale ma maskę, ale dobra. Pancerz podstawowy myślę, że spoko by było. I pistoleciki jej damy. Kobieta z pistoletem zawsze jest niebezpieczna, także lecimy. Urdnot Wrex, chodź tu za mną.
Ciekawe, czy Turianie sami wpadli na pomysł użycia genofagium, czy namówiła ich do tego Rada.
A, no i zacznijmy sobie questy poboczne również. Już wreszcie. Ach, musiałem sobie dychnąć. <laughs> Sorki, jestem od razu po nagrywaniu Gothica, więc mogę być trochę zmęczony, ale za to zobaczmy tutaj. Powrót do domu.
Pana Bati i dowiedz się, czemu nie zwrócono ciała jego żony. Znajduje się w salonie ambasady w prezydium. Prezydium, prezydium, prezydium. Momencik. Prezydium, prezydium. No dobra, musimy wyjść z wieży. I lecimy do prezydium, chyba że tutaj jest szybka podróż. Tak, sektory prezydium i ambasada. I tutaj powinno gdzieś być. Tak zresztą pisze, jest napisane na tym. Hol ambasady. Dobra, to jest tutaj. Więc musimy sobie tylko znaleźć wejście tam. I ruszamy. Jak tam u was? Mam nadzieję, że wszystko u was w porządku i że cieszycie się, że jest kolejny odcineczek z serii Mass Effect. O, sorki, ruszyłem mikrofon. Wiele z was nie zna u mnie tej gry, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Zobaczcie sobie na Steamie, może wy sami również zagracie w tą grę. Kto wie, może wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba oczywiście mój let's play. Zagrajmy w... No i... Czy namówiłem was do jakiegokolwiek nie wiem, pogrania w tę grę. A, nie mogłem się wysłowić, ale żenadix trochę.
Nie wierz plotkom. Metresa nigdy nie zdradza swoich sekretów.
Wielkie nieba, komandor Shepard. Wasze czyny zrobiły olbrzymie wrażenie na korpusie dyplomatycznym. I na mnie może mógłbym w czymś pomóc.
A tak. Pewien człowiek, Samesh Bhatia, nie może odzyskać zwłok żony.
Ach, pan Bhatia. Dobry człowiek, ale ostatnio nie ma lekko. Chciałbym móc jakoś mu pomóc. Samesh Bhatia już zapewne opowiedział, że szeregowiec Nirali Bhatia zginęła na Eden Prime. Badamy dokładnie jej ciało. Ma obrażenia, które nie pasują do żadnej znanej nam broni.
Czyżby jej zwłoki zostały niebezpiecznie skażone?
Nie, komandorze. Mogę tylko powiedzieć, że jej ciało jest dla przymierza niezwykle cenne. Tak, dzięki testom lepiej poznamy uzbrojenie getów i będziemy mogli skuteczniej się bronić. Nie chcę nikogo urazić, ale szeregowiec Bhatia może teraz ocalić więcej ludzi, niż gdy żyła.
Rozumiem, co próbuje pan osiągnąć, ale przetrzymywanie zwłok nie jest w porządku.
Komandorze, akurat wy powinniście doskonale wiedzieć, że trzeba czasem coś poświęcić, aby uchronić ludzkość.
Za to walczę? Za rząd, który kradnie zwłoki poległych żołnierzy?
Wygraliście, komandorze. Panu Bhati potrafiłem odmówić, ale nie zamierzam sprzeciwiać się wam. Nie chcę kłopotów. Proszę przekazać Sameszowi, że przetransportujemy ciało na ziemię. Zajmę się tym osobiście.
No i tyle. O ile widzieliście, idealista zwiększył nam się ze względu na to, że daliśmy trochę w właśnie umiejętność, którą mogliśmy wybrać, dodatkowy dialog, mianowicie urok. Tak, to był urok, to był właśnie ten zielony urok. Zastraszanie to był ten dialog na czerwono, więc jeżeli byśmy go zastraszyli, myślę, że byłaby na to mała szansa, że zechciałby nam oddać te zwłoki temu kolesiowi, co żonę mu tam zabrali i nie wiem, ma jakieś powiązanie to z getami czy coś, ale dobra, powiedzmy temu Bati.
Witam ponownie, komandorze. Są jakieś wieści?
Pańska żona powróci do domu, panie Batia.
Dziękuję. Wracam zatem do domu, by wszystko przygotować. Może teraz odzyskam spokój. Dziękuję raz jeszcze. Do widzenia, komandorze.
Okej, zatem quest zakończony pomyślnie, więc kolejne zadanie zostało zakończone. Zobaczmy, jakie jeszcze mamy tutaj zadania. Wróć do biura pięści. Biuro pięści znajduje się w norze chory, w dolnym okręgu. I teraz ruszamy sobie do dolnych okręgów. Myślę, że tu jest SOC. Myślę, że wam się spodobają questy poboczne. Nie są najgorsze, więc tutaj można się całkiem nieźle pobawić. Okręgów, dobra. Tutaj jest. Często jeszcze nie znam tej mapy, bo przeszedłem grę tylko raz, ale myślę, że poruszam się jakoś tam, wiecie, jakoś swobodnie po tym wszystkim. Do wieży Cytadeli, bla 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 bla. Dobra. Szybko ruszajmy sobie. Pięknie. Jeżeli chcecie być na bieżąco z jakimikolwiek odcinkami, możecie kliknąć sobie dzwoneczek, ale jeżeli chcecie, to możecie również, nie wiem, kliknąć cokolwiek sobie pod spodem, jeżeli chcecie. Również to mi bardzo pomaga. Nie szkodzi, a mega pomaga. I nie to jest to, że żule czy coś ten deseń. Cicho bądź. O, tu jest kolejny opiekun, którego mogę zeskanować do okręgów. Możemy tutaj zejść oczywiście. To jest tutaj, gdzie mamy zejść? Chyba nie. Chociaż... Nie, to nie tutaj. To jest na górze. Nie, pomyliłem wejście.
Wszamałbym coś. Myślicie, że w tym jeziorku są jakieś ryby?
A ty głodny jesteś, Wrexuś, cały czas. Cały czas jesteś głodny. Wybrać cel szybkiej podróży. Sektory okręgów i nora chory. I tam się zatem udajmy.
Dobra. I teraz gdzie to było? Gdzie to było? Prośba reporterki. Tu, może chory w dolnym okręgu, może tam być więcej. Dobra. Chodźmy więc tutaj. I tam, gdzie był ten pięść cały. Zobaczmy. Tutaj mamy jakieś zaznaczenie na mapie. Może tam właśnie czegoś się dowiemy. Dobra, tutaj jakiś klub. Sexy klub. O, tutaj chyba. I tędy bodajże. Tak, dobrze idę. Dobrze trafiłem, więc subcio, subcio, subcio. Tutaj. Co to jest? Dysk optyczny. Okej, dowiedzieliśmy się czegoś. Coś wzięliśmy, jakieś informacje. Oczywiście to są takie typowe questy póki co, wynieś, przynieś, pozamiataj. Ale myślę, że teraz będzie spoko. Dostarcz jej informację. Idź do górnego okręgu. Okej, ona jest w górnym okręgu. Nie ma problemu. Jak widzicie, tu jest strasznie prowadzenie za rączkę, a opłacałoby się zrobić te zadania, dlatego że daje nam to doświadczenie do poziomów umiejętności, które jest bardzo istotne w tej grze. Jak widzicie, mogliśmy mieć nowe dialogi, opcje dialogowe dzięki uroku, zastraszania, bla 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 i tego typu rzeczy. Strasznie to jest fajne, więc ruszajmy sobie dalej. Gdzie ona jest tutaj? Jeszcze raz sobie przeczytam. Ja się zorientowałem troszkę. Górny okręg, górny okręg, górny okręg. Górnego okręgu. O, tutaj. Bingo. Tutaj. Na górę. Chodź ze mną na górę, na górę. Chodź. I tędy. Jak wam się podoba Mass Effect? Już minęło parę odcinków, więc możecie powiedzieć, co sądzicie o tej grze. Może jeszcze nie ujawniło to takiej jakby mega fabuły, że coś się tutaj dzieje takiego uber super akcja zabijanie. Dopiero potem już taka będzie. Tak mini spoiler, wink wink. Okej, chodźmy odnieść Emilii informację.
Ulice aż huczą od plotek i opowieści o tym, jak załatwiliście pięść. Gratulacje! Jestem pewna, że maczał palce we wszystkich lokalnych ciemnych interesach. Może znaleźliście w jego biurze jakieś materiały na ten temat.
Te dyski optyczne mogą zawierać informacje, których pani szuka.
Macie dane samego pięści? Już czuję, że znajdę w nich grubszą aferę. Proszę, komandorze, to za fatygę.
Trzeba nagłośnić tę sprawę. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Dziękuję, komandorze. Jeżeli znajdę coś istotnego dla waszego śledztwa, dam znać. Teraz wybaczcie, ale chcę jak najszybciej sprawdzić zawartość tych dysków.
No i dobra, kolejne zadanie zostało zakończone. Nietypowe odczyty to, no tak 2 na 10. Jeden z patroli o dziwnej aktywności w systemie Hydra w gromadzie Argosio. Do systemu Hydra, ale myślę, że nie dzisiaj to zrobimy. Zobaczmy sobie, porozmawiać z ambasadorem. Ambasador zapewni ci statek, spotkaj się z nim w dokach Przymierza, do którym możesz się dostać windą do Akademii SOC, czyli jesteśmy jakby po drodze, z tego co pamiętam. I możemy się tam szybko dostać. Akademii SOC. Bingo, dokładnie tutaj. Dokładnie tutaj to jest, więc gitarka, żeby się tutaj dostać. Widzicie, wszystko jest jakby połączone łańcuszkiem, że wykonamy sobie coś tutaj, ale oddamy sobie coś innego i tak to jakby funkcjonuje. Akademia SOC. Dobra, już mogę sobie odznaczyć, bo tą... A nie, to już się odznaczyło, super, więc Akademia SOC, go! Naprzód. Strasznie mi się podoba tutaj grafika w tej grze. Wiem, że może uważacie ją, a słaba, teraz są lepsze, coś tam. Wiedźmin 3, coś tam. No i co z tego? Mi się to podoba. Ja nigdy nie miałem okazji zagrać w takie graficzne gry i może miałem słaby komputer, ale no teraz cieszę się, że mogę na takiej zagrać.
Jak możesz walczyć ze swoimi, Wrex? Przecież tak niewielu was zostało.
Ci, którzy z nami walczą, są albo głupi, albo służą Sarenowi. Zabijanie tych drugich to biznes. Zabijanie tych pierwszych to przysługa dla reszty wszechświata.
Okej, czyli ich rasa się sama w sumie wzajemnie nienawidzi. Fajna ciekawostka. Coś jeszcze powiecie? Tali? Wrex? No dobra. Zadanka poboczne myślę, że spoczko są. Całkiem. Gdzie mamy się tutaj z nim spotkać? Gdzieś tutaj, nie? Czy to tutaj? A nie wiem. W dokach? Czekajcie. To było w dokach? Jeszcze raz tutaj zobaczę. W dokach Przymierza, tak jest. To tutaj. Jeszcze jedna winda. Trochę się przejedziemy tutaj, ale myślę, że spoczko. Fajne są tutaj te rozmowy całkowicie. Całkiem fajne rozmowy.
Korporacja Exogeni nadal zaprzecza raportom o zespole badawczym, który zaginął w układzie Hades Gamma. Przedstawiciele firmy nie komentują okoliczności zajścia z zeszłego tygodnia.
O, i dodało nam chyba nowego questa do dziennika. Widzicie, tutaj quest zbiera się jak pomidorki na... Nie wiem na co. W sumie nie wiem, dobra. Lecimy, nie gadamy głupoty. Tylko spotkajmy się z nim w dokach i myślę, że będziemy kończyć odcinek. Zadanka poboczna, zadania poboczne myślę, że były spoczko. No otwieraj się. Okej, co tutaj mamy? Ambasador.
Mam ważną informację, Shepard. Kapitan Anderson rezygnuje ze stanowiska oficera dowodzącego Normandią. Statek należy do ciebie.
Jest szybki i cichy. Znacie załogę, a ona was. To doskonały statek dla widma. Dbajcie o niego, komandorze.
To nie fair. Normandia należy do was.
Potrzebujecie własnego statku. A że widmo nie może odpowiadać przed nikim oprócz Rady, nadszedł czas, żebym ustąpił.
Jakie mamy tropy?
Saren zniknął. Nawet nie próbujcie go odnaleźć. Wiemy jednak, czego poszukuje. Kanału. Kazał swoim getom przeczesać trawers w poszukiwaniu śladów.
Dostaliśmy raporty o getach w systemie Feros, zanim straciliśmy kontakt z tamtejszą kolonią. Ich obecność odnotowano także w okolicy Noverii.
Dowiedzcie się, czego Saren szukał na Feros i Noverii. Być może uda wam się znaleźć kanał, zanim Saren to zrobi.
Prawdziwym zagrożeniem są żniwiarze.
W tej sprawie zgadzam się z Radą, Shepard. Nie mam pewności, czy w ogóle istnieją.
Lecz jeśli istnieją, kanał jest kluczem do umożliwienia im powrotu. Powstrzymując Sarena przed znalezieniem kanału, zatrzymamy też powrót żniwiarzy.
Powstrzymam go.
Mamy jeszcze jeden trop. Matka Benezja z nagrania Sarena. Ma córkę, uczoną, specjalistkę od protean. Nie wiemy, czy jest w to zamieszana, ale może warto jej poszukać. Sprawdzić, co wie. Nazywa się Liara. Doktor Liara T'Soni. Podobno bada teraz wykopaliska archeologiczne na jednej z planet w Artemis Tau.
No dobra.
Powinniśmy wyruszyć na gromadę Artemis Tau.
To już wasza decyzja, komandorze. Jesteście teraz widmem. Nie odpowiadacie przed nami.
Pamiętajcie, od was zależy obecnie los ludzkości. Jeśli coś schrzanicie, ja za was oberwę.
Postaram się nie sprawić kłopotów.
Miło mi to słyszeć, komandorze. Pamiętajcie tylko, byliście człowiekiem, zanim zostaliście widmem. Mam teraz spotkanie. Kapitan Anderson odpowie na wasze ewentualne pytania.
No i dobra. Zapiszę sobie grę. No niech będzie w Cytadeli.
Jeszcze w następnym odcinku wrócimy się, żeby spotkać Liarę, czyli jakby dodatkową postać przyszłą, która może do nas ewentualnie dołączyć, a czeka już na nas w jednym z odnóg w Cytadeli. Ale no cóż, to by było na tyle, zrobiliśmy sobie zadanka poboczne. No i dziękuję wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Dziękuję za wszystkie łapki, za wszystkie subskrypcje oraz dzwoneczki. Trzymajcie się, miłego dnia. Hej, hej, pa pa.